直れ。判定お願いします。
Mistrzostwa Polski Centralnej, więc wycinek tutaj bardziej ten centralny, nie są to ogólnopolski turniej Mistrzostw Polski jako całości. Dotarło 120 zawodników. No, spodziewaliśmy się, że ktoś nie dotrze, ale to jest naprawdę postęp. Zaczynaliśmy od 40 kilku, tak, 60, teraz mamy 120. Mamy nadzieję, że przede wszystkim zawodnicy i trenerzy zauważą dobrą organizację, bo na razie organizacyjnie żadnych zastrzeżeń nie ma. Jest bardzo fajnie, wszyscy zadowoleni, przebiega wszystko z programem, także jeszcze raz podziękowania dla organizatorów z naszej sekcji karate, dla Rafała Sławskiego i Piotra Makowskiego. Także turniej dobrze zorganizowany, jak do tej chwili wszystko przebiega dobrze. Powiedzmy tak, w tej chwili były formy, czyli kata na macie się odbywały. Za 10 minut rozpoczynają się walki pełnokontaktowe według przepisów karate Kyokushinkai. I kategorie mamy juniorskie, seniorskie, tak, pełna obsada plus jeszcze weteran, tak, 35 plus, tak to można powiedzieć. W takiej kategorii też odbędą się walki. No, zobaczymy. Z Husarii startuje 10 zawodników z naszego klubu. Trzymamy kciuki i walczymy i czekamy na kolejne zawody.
5, 4, 4, 4, 4. 5, 5, 5.
Finał Katasonoglo.